This is it, Marines! Let's get 'em!
Witam, tutaj Kac pięćset. Po dłuższej przerwie nagrywam znowu z WOTA, tym razem to jest klanówka, no taka kompania. No jak widać mamy o wiele słabszy team, ale zobaczycie, co się będzie później działo. A więc... Patrzcie. Huh. Dobrze. <laughs> Tutaj mój żarcik. Myślałem, że to przegramy. No, ale później losy bitwy się zmieniły, zobaczycie sami. Dobrze. Chwilę jeszcze stałem. <laughs> Już tak się trochę zapaliłem na jazdę na środek. Hmm. Aha. Tutaj rozmawiałem z kolegą chwilę, poczekałem. Mieliśmy zamiar bronić bazy, ale już później potem pojechałem do miasta. Przepraszam za katar, ale naprawdę pogoda jest dokuczająca. Hmm. Co ja tu takiego dobrego robiłem? Ojej, oj. Kolega M szóstką. No. Ja sobie po... pojechać do miasta. Jak widać, team przeciwnika o wiele lepszy. O wiele więcej czołgów. No, a co się będzie działo, zobaczycie za chwilę.
Tu już wychylili Hellcata. Ale nie o Hellcata. Robimy. Tu już myślałem, że... A, nie będę spoilerował. Patrzcie sam. Już jeden K W jeden S padł. Jeden z lepszych graczy. Naprawdę. Od razu mówię, że błędem przeciwnika było to, iż atakowali po kolei. I atakowali całą grupą. To było ich wielkim błędem. Naprawdę. To był ich błąd. Tu już się dawno przebili. Ja zjechałem z kapa i pojechałem jakby ustawić się, żeby zajechać ich od tyłu, gdy zaczęli zbijać. Atakować tutaj na dół. No już jednego fraga, jak widzicie, ominąłem, to był Su osiemdziesiąt pięć. To go zniszczyłem. Tu ktoś tu poszedł, poszedł. Tu będzie trzydzieści siedem, który znacząco nie zwróci na mnie uwagi. Ja go zaatakuję i bodajże go dokończę, ale nie jestem pewien. No tu atakuję, jak widać. On, o, dopiero teraz, gdy zaatakowałem, zwrócił na mnie uwagę. No i patrzcie, jak pięknie go tłukłem. No gąskę mu zerwałem, poprosiłem, żeby już go zabili. Tak, tu już i bardzo prosiłem. O, włączę kamerę teraz, bo tutaj będą wielkie akcje w trybie snajperskim. Ta kamera trochę zlagowana. O. Nie wiem, czemu mnie tak F P S się jakby... Może nie jestem jakimś super mega O P graczem, ale ta bitwa była już no, na straty spisana po prostu. Akurat tu miałem szczęście, że on mnie nie trafił. No, tu Keca go nie przebije.
No, właśnie go zabiłem tutaj. Patrzcie, jakich... No po prostu no, rozwalamy ich. Mieliśmy o wiele lepszą pozycję strategiczną. Oni... Tutaj <laughs> naprawdę bardzo się ucieszyłem z tego rykoszetu, że mnie ode mnie zrykoszetował koleś. O, tu go nie przebiłem. No i po kecaju. To już naprawdę dużo ode mnie zależało. <coughs> Przepraszam. Tu ten K W jeden S próbował sidescrapować. Tylko później w weak spotu zacząłem nawalać. Już się mnie nie bał, ale ja go trachłem. Już widzę, jak tam na, na ich TeamSpeaku się pewnie bijaczowali. No, bitwa nie należy do najlepszych, ale chętnie ją zapisałem, ponieważ no, ze, ze względu na to, iż no, wygraliśmy, a mieliśmy bardzo małe szanse na tą wygraną. To już by było tyle. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Na razie, cześć.